Mateusz, no rozmawialiśmy, nie wiem, z 12 godzin temu. Pewnie jakiś stres jeszcze był, teraz wszystko z ciebie zeszło, jesteś mistrzem Europy. Czujesz się spełniony?
No myślę, że w tej walce zrobiłem może nie wszystko, ale bardzo dużo. Także bardzo jestem zadowolony z tego pojedynku, bo to jest uwieńczenie mojej dziesięcioletniej pracy. Walka była dosyć, dosyć trudna, cały czas musiałem być skoncentrowany w 100%. Jaha Hapoja nie jest to może jakiś wybitny bokser, ale pokazał w tej walce, że był zmotywowany naprawdę i chciał wygrać. I nawet jak do szatni wszedłem po samej walce, to wszyscy siedzieli naprawdę, jakby zmarł im ktoś bliski z rodziny, bo liczyli na zwycięstwo, a zabrałem im wszystkie rundy.
Powiedz mi, w pewnym momencie, nie, już nie pamiętam teraz, robiłem zdjęcia, nie pamiętam, nie mogę analizować tej walki tak jak zawsze to robię, ale był taki moment, że przyjmowałeś tego już, to już była druga połowa walki chyba. Dosyć sygnalizowane były te lewe sierpy, ale w pewnym momencie była taka akcja, że gdzieś przy linach za bardzo pociągnąłeś rękę do ucha, a on tak trochę krótszy uderzył ten sierp i cię zahaczył o skroń. Wyglądało to bardzo groźnie z mojej perspektywy. Zranił cię wtedy?
Nie, nie, nie zranił mnie żadnym ciosem. Muszę powiedzieć, że akurat ten lewy sierp to jego najmocniejsze, najmocniejsze uderzenie. Gdzieś tam w którejś rundzie poczułem, że ten lewy sierp naprawdę sporo waży, ale jakoś tak, żebym odczuł jakoś specjalnie, to nie. Bardziej odczułem jakiś cios, nie wiem, w tył głowy dostałem chyba z dwa razy. To były chyba najsilniejsze uderzenie.
A powiedz mi, bo to była taka tajemnica trochę, nawet ja się dopiero dzisiaj o tym dowiedziałem. Podobno byłeś mocno chory. 2 tygodnie przed rozmawiałem z trenerem Andrzejem Gmitrukiem, przyznał, że były takie obawy poważne, bo jak byłeś na sparingach w Berlinie, to tak trening był bardziej, żeby się spocić chyba.
No ja bym, powiem ci, ja mam taki charakter, że nie lubię się tłumaczyć i jakby nie chciałem o tym gadać. Byłem chory, ale co tu się tłumaczyć? Jeśli wszedłem do ringu, to znakiem tego, że byłem gotowy i tak jakby zawsze powtarzam, że jestem zdrowy jak koń.
Trochę ta taktyka, mówiliśmy przed walką, rozmawialiśmy, mówiłeś o tych podbródkowych, to w późniejszej fazie rzeczywiście już wchodziło, kiedy był zmęczony, na początku było ciężko. Przez te pierwsze dwie rundy tak To było takie wyjątkowo, bo chyba tak trochę nie miałeś pomysłu na to wszystko. Czy wygrywałeś oczywiście, zresztą punktacja o tym świadczy, 120-108 u wszystkich sędziów, ale widać było, że tak taktycznie jeszcze nie wiedziałeś, co chcesz zrobić w tej walce przez te pierwsze dwie rundy. Potem to rzeczywiście te jego sierpy przelatywały, go w tą swoją kontrę wciągałeś. To już o tej czwartej, piątej to już zupełnie jak z Queen wyglądało. Ale na początku te pierwsze dwie rundy tak taktycznie szczególnie były chyba dla ciebie trudne.
Trochę czegoś innego spodziewaliśmy się po Hapoi. Myśleliśmy, że pójdzie na mnie, będzie chciał boksować ze mną na mocnym pressingu, a on bardziej pierwszą walkę na wstecznym zaczął, tak jak że musiałem szukać jakoś szybko jakiegoś innego rozwiązania. Ale jakoś specjalnie mi to nie utrudniło. Wydaje mi się, że jakby bardziej na mnie poszedł, to ta walka mogłaby być jeszcze bardziej efektowna i mógłbym ją zakończyć przed czasem. Zacząłem walkę spokojnie, ponieważ to jest boks zawodowy i nie jest sztuka wygrać pierwszych 10 rund, a przegrać 11. Jest sztuka wygrać walkę. Mistrz olimpijski od wicemistrza olimpijskiego w pływaniu różni go 1/100 sekundy i nikt nie dyskutuje. Ja wygrałem z 12 rund 12, także jestem w pełni zadowolony z tego, co zaprezentowałem. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem reakcji niemieckiej publiczności. Dostałem równie wielkie brawa, jak dostawałem w Polsce po galach, także to dla mnie tak naprawdę jest jakby odzwierciedleniem tej mojej ciężkiej pracy w ringu.
Dysproporcja pomiędzy wami na koniec już była ogromna. Na początku była też na twoją korzyść, ale nieznaczna. To było przez A. Lepsze przygotowanie fizyczne twoje i to, że on spuchł. B. Że w końcu go rozczytałeś taktycznie, lepiej wszedłeś na walkę, czy C. Po prostu tremę na początku.
Znaczy, tremy jako takiej nie odczuwałem przed walką, po prostu byłem bardzo skupiony i ostrożny. Nie chciałem popełnić jakiegoś niepotrzebnego błędu, bo to jest boks kategoria junior ciężka. Jego ciosy naprawdę, naprawdę sporo ważyły i po co ryzykować? Nie liczy się ładna przegrana, ale liczy się zwycięstwo.
No to nawiążę do tego, co teraz powiedziałeś. Hapoja nie jest na pewno gwiazdą pierwszej jakości, no ale też na pewno jest groźnym facetem, skoro pokonał kilku naprawdę niezłych zawodników, tak? Niektórzy kręcą nosem po tym zwycięstwie. Wiesz o tym?
No słyszałem, aż dostałem kilka SMS-ów. No Dla mnie to jest taka sytuacja niespotykana. Udało mi się zdobyć Mistrzostwo Europy jako szóstemu Polakowi, a piszą mi, ja oczywiście tego nie słuchałem i ciężko mi się do tego ustosunkować, ale jak ktoś pisze, może inaczej, może zacytuję jednego mojego kolegę, który oglądał walkę na żywo i mi powiedział coś takiego, mówi: Mateusz, niektórzy powinni zająć się piłką, a nie boksem. To chyba to mówi wszystko. Ja nie chcę nikogo obgadywać. Ja walczę dla kibiców, dla ludzi, którzy chcą mnie oglądać i naprawdę poświęcam praktycznie całe swoje życie i jestem zawsze gotów w ringu dać z siebie wszystko. I naprawdę niektórzy próbują nas, nie mówię tylko o sobie, nas bokserów krytykować. Nikt, a zwłaszcza ci, którzy krytykują nas, pięściarzy, za to, że źle boksowaliśmy czy coś. Naprawdę, w ringu nie jest łatwo, jeśli się siedzi tak po ósmej, dziewiątej rundzie. Człowiek jest naprawdę zmęczony. Trener podaje wodę, wyciąga szczękę. Wystarczy, że o 3 sekundy oddech nie wezmę wtedy, co trzeba. Już nagle czuję, jakbym miał niedotlenienie mózgu. Po prostu odbiera mi to chęć do wszystkiego. I naprawdę wydaje mi się, że niektóre komentarze na nas, bokserów, są kompletnie
Zbyt pochopne? Zbyt pochopne?
tak i wydaje mi się, że niektórzy ludzie po prostu sprzedają swoją skórę, ale to oczywiście ja nie chcę krytykować, bo mam dla kogo walczyć, mam motywację, mam wkoło siebie bardzo dobrych ludzi i to dla mnie jest najważniejsze.
Słuchaj, Mateusz, rozmawialiśmy od kiedy tylko podpisałeś kontrakt z Sauerland Event. O, co teraz, co dalej, jakie oni mają plany względem ciebie. To było takie ciągłe gdybanie, czy może Mistrzostwo Europy, czy może Eliminator. W tym momencie, jak już jesteś mistrzem Europy, to następnym krokiem w przód może być tylko już walka o mistrza świata. Wiadomo, że rozsądnie będzie obronić ten tytuł ze 2-3 razy. Fajnie byłoby, bardzo fajnie, gdyby ten tytuł był broniony w Polsce, tak? To na pewno zależy tobie, całemu sztabowi twojemu, żeby zorganizować walkę w obronie w Polsce. No ale jakie plany ma Sauerland Event, to trudno powiedzieć, prawda? Jak im się to nie opłaca finansowo, to pewnie tego nie zrobią. Natomiast tym krokiem sportowym już... Krok sportowy może być już tylko jeden, walka o Mistrzostwo Świata. I teraz powiedz mi, jak ty się zapatrujesz, bo ja mam takie, ja już to ci chyba kiedyś nawet prywatnie powiedziałem. Na dobrą sprawę Nie przegrałeś, ale miałeś może jedną wyrównaną rundę z Łukaszem Janikiem. Na upartego może było dać tomu Łukaszowi Janikowi jedną rundę. Na upartego miałeś z jedną rundę trudną z Aramim. No i tak nie zastanawiam się teraz za mocno, ale to chyba jest koniec. I teraz wszystkie twoje walki wygrane są bardzo wyraźnie. Mam wrażenie, że boksersko, talentem jesteś absolutnie przygotowany na Mistrzostwo Świata. Ale nie wiadomo, co będzie, jeżeli będziesz wygrywał 7-8 rund z rzędu i nagle ci pójdzie tak łuk brwiowy, że nie widzisz na jedno oko. Jak ty się na to... Nie wiem, bo <clears throat> kiedyś byłeś, mam wrażenie, strasznie w gorącej wodzie kąpany. Teraz chyba trochę spokojnie do tego wszystkiego podchodzisz. Uważasz, że już jesteś gotowy na walkę Mistrza Świata, czy z tej perspektywy czasu chciałbyś jeszcze coś tam się nauczyć?
Wiadomo, że każda walka daje mi jakieś doświadczenie, które jest niezbędne w tych największych walkach. Miałem już rozcięty łuk brwiowy.
Ale wygrywałeś walkę bardzo wyraźnie, to łuk brwiowy był tak rozcięty, że wiesz, jakby się tam z żoną pokłócił i cię podrapała w oku.
Może i tak. No ciężko mi się zastanawiać, no to są takie sytuacje, które nie można przewidzieć. Uważam, że jestem obecnie gotowy na Mistrzostwo Świata i wydaje mi się, że jeśli na przykład boksowałbym z Włodarczykiem, to wynik będzie 120-108.
Jestem w stanie tu wierzyć i to akurat nie to, że dyskredytuję Krzyśka, ale naprawdę wierzę w ciebie i w twój talent, tylko że wiesz, Krzysiek miał już to, bo Krzysiek trochę dla mnie jest taki, no nie wiem, zbyt jednostronny ostatnio. Kiedyś był bardziej wszechstronny, ale Krzyśkowi trzeba jedno oddać. Dostawał ostro w tyłek od Greena. Jakoś tak powiem ci szczerze, ja się nie bałem tego Krzyśka. Ja wiedziałem, że tego Greena ustrzeli wcześniej. Ja nie wiedziałem, żebyś ty przegrał rundy w życiu. No bo wtedy nie byłem na finale z Gorzewskim, w finale Mistrzostw Polski Seniorów, może wtedy bym zobaczył. Ja nie wiem, jak ty się zachowasz, no bo wiesz, bo nie wiem, czy do końca rozumiesz, o co mi chodzi. Ty nie znasz tego smaku jeszcze.
Dlatego to jest wielka zagadka i wydaje mi się, że jak tak dalej będę zmotywowany i tak będę pracował jak do tej pory, to polscy kibice nie będą mieć okazji zobaczyć sytuacji, kiedy Master przegrywa rundy.
Ale każdy ma gorszy dzień. Możesz wyjść z przysłowiową, przepraszam, sraczką, tak? Bo tak może być. Holyfield mówił, że jak wyszedł do Lewisa w pierwszej walce, zapał go takie bóle mięśni brzucha, że po prostu chciał się wycofać. Równie dobrze mógłbyś dzisiaj wyjść i nagle, nie wiem, mogło się okazać, że zapałeś 3 dni temu wirusa, który uaktywnił się dzisiaj wieczorem, prawda?
No tak, no to już są sytuacje, na które nie mam wpływu i jeśli w walce takie coś by było, no to na pewno by to utrudniało, ale miałem już jakieś tam sytuacje dziś nawet przed walką, bodajże nie wiem, z Quinonero nie, chyba z Romero miałem tak, że miałem skręconą nogę, miałem usztywnioną nogę. Pamiętam kiedyś boksowałem z zawodnikiem Ismailowem.
Ali Ismajełow, tak.
Tak, gdzie miałem skręcone, ponaciągane wszystkie wiązadła w kolanie, wszystko mi strzelało, latało. W narożniku nie mogłem w ogóle zgiąć nogi, boksowałem na sztywnej nodze. I wyszedłem do ringu i zawsze motywacji wystarczyło mi na to, by odnieść sukces. Tak naprawdę jestem pięściarzem jeszcze nieokreślonym, nie jestem zmierzonym, ponieważ nikt z dotychczasowych rywali nie był w stanie mnie, że tak powiem, zagonić w róg, żebym musiał spiąć się na wyższy poziom i wydaje mi się, że im będę miał lepszego przeciwnika, tym będę miał większą motywację i myślę, że odnajdę się w tej sytuacji w ringu. I dla mnie zawsze, jeśli jestem w ringu, to jestem gotów oddać za zwycięstwo wszystko. I jeśli będę musiał, postawię na jedną kartę i dam z siebie wszystko.
To zapytam inaczej. Dzisiejsza walka z Hapoją, no jak zwykle wygrała się nogami, znaczy wygrała się całokształtem, ale on w ogóle nie miał nóg w porównaniu z tobą, tak? Kiedy chciał zrobić jakąś akcję, to ciebie już po prostu nie było. Spytam w takim razie w ten sposób. Wiesz, że wygrywasz już z Hapoją, a masz na przykład walkę z Hukiem, który będzie ci wciągał w bijatykę. Jesteś w stanie przyjąć walkę z półdystansu, taką głupią, z głupią swojego punktu widzenia walkę z Hapoją tylko po to, żeby się sprawdzić przed Hukiem? Tak, żeby stanąć z tym Hapoją i tak beznadziejnie się tłuc na środku ringu, tylko żeby się sprawdzić.
Nie, nie mam takiej potrzeby. Mam żonę, mam rodzinę, mam przede wszystkim, mam się i chcę jakby czerpać. Życie naprawdę jest bardzo krótkie i chciałbym z niego czerpać przyjemność trochę dłużej niż do lat 25 i kiedyś skończę karierę i też chciałbym jakoś wyglądać po tej walce i jakoś się zachowywać. I chciałbym, żebym po walkach 12-rundowych, o walkach mistrzowskich wyglądał właśnie tak jak dziś. Bo tak naprawdę boks jest sztuką i nie trzeba koniecznie próbować łamać przeciwnika fizycznie, ale można go właśnie oszukać i rozwiązywać walkę taktycznie.
Rozmawiałem z tobą na ten temat. Mówi, że 4 walki w roku to to, co byś chciał. Z kolei tak, jak już po walce wróciliśmy do hotelu, rozmawiałem z Andrzejem, tak prywatnie Gmitrukiem. On mówi, że chciałby sobie zrobić sobie przerwę. Mówi, że jesteś szalenie, szalenie ambitny, że pewnie ciężko ci będzie to zaakceptować, ale on by chciał tobie narzucić przerwę. Wiesz o tym?
No coś tam wspominał, że moja następna walka to pod koniec marca. No to trochę długo, długo by czekać. Ja wydaje mi się, że już mógłbym być gotowy w połowie lutego i myślę, że 4 walki mógłbym zrobić w kolejnym roku. Kiedyś boksowali bokserzy, Archie Moore stoczył ponad 200 walk i to często było tak, że z tygodnia na tydzień boksował walkę 12 czy 15 rundową, wygrywał na punkty i jechał za tydzień na kolejną. Także no ciężko mi jest powiedzieć. No na pewno odpoczynek teraz mi się przyda, ale ja dosyć szybko się regeneruję, także myślę, że już po nowym roku będę myślał o kolejnej walce.
A też będziesz teraz starszy. Będzie 30, to będziesz się coraz wolniej regenerował.
No niestety, przemijanie jest strasznie, straszne, nigdy młodszy nie będę, ale co zrobić? Chcę tak jakby czerpać z życia na tyle, ile mogę, chcę wykorzystać maksymalnie swój czas kariery sportowej i mam nadzieję, że mi się to uda.
Pierwsza obrona na pewno będzie dla ciebie ciekawym przeżyciem, czymś emocjonującym, ale ta druga, trzecia, czwarta będzie dla ciebie wyzwaniem sportowym, czy to już będzie nudne?
Ciężko mi jest powiedzieć, jakie tu będą teraz plany, czy to będą obrony, czy będzie atak czegoś innego.
Ale jak ty byś to czuł? Powiedzmy, no pierwsza obrona to jest oczywiste, no to jest to, co musi się wydarzyć, ale jakby przyszło tak, że półtora roku musiałbyś bronić tego pasa EBU, byłbyś zniecierpliwiony?
To też zależałoby od moich przeciwników. Jeśli bym miał przeciwników naprawdę z najwyższej półki i bym z nimi zwyciężał i zarabiał za to dobre pieniądze, za które mógłbym utrzymać swoją rodzinę i jakoś polepszyć ich jakość życia, to czemu nie? Ale oczywiście moim priorytetem dalej jest Mistrzostwo Świata.
Abstrahując od Krzyśka Włodarczyka, bo znowu byś mi powiedział, że Krzysiek Włodarczyk, z kim chciałbyś naprawdę zmierzyć w tej chwili? Kiedyś był Marco Huck, no ale teraz jesteście w jednej grupie, to więc on też raczej odpada. Masz kogoś takiego na oku? Kogo chciałbyś upolować?
No ciężko powiedzieć, tak naprawdę każdy z mistrzów jest w grupie Sauerlanda i z tego, co mi wiadomo, na razie nie będzie bratobójczych pojedynków.
Nie wiem, jest też Lebiediew, gdzie go uważam jednego z najlepszych bokserów w kategorii cruiserweight. Jest dużo, jest Firat Arslan, jest Aleksiejew. No myślę, że jest naprawdę dużo. Tak teraz, jeśli miałbym być szczery i z kim chciałbym tak naprawdę się sprawdzić, to chciałem zaboksować z Firatem Arslanem.
No teraz byłby ciekawy. A propos z Firatem Arslanem, kiedy miałeś się bić? Ze 3 lata temu? 2 lata? Nie, ze 2 lata temu, tak? Był taki pomysł?
Tak, gdzieś był taki pomysł, ale to taki tylko pomysł i na pomyśle się skończyło.